Coś po, po, po pokazywać?
Tak, właśnie. Pokaż, jaka jest gęstość. Tak, już możesz ją teraz podnieść do góry. I, teraz, i tym delikatnie polej tak yy, po buzi.
Po buzi.
Hmm?
Dobrze. Ręką chcesz?
Mm, możesz, możesz nie ręką, tylko możesz delikatnie z, z właśnie tak.
Z wiaderka.
I tak polewasz, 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 żeby naj, wszystkie precyzyjne punkty, czyli ją już zalewaj, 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 zalewaj. Zalewaj, zalewaj, zalewaj. Już, już nie czekasz, już wszystko zalewasz. Super, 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 super. Pięknie. I teraz tak.
Coś się odlepia. Coś się odlepia.
Dobrze, i teraz tak. Wygrzeb ile się da. I ręką zacznij klepać.
Dobrze.
Dobra, tak spokojnie, delikatnie, żeby te listewki się nie poprzestawiały.
Mhm. Tylko jeszcze to wyleję do końca.
Mhm.
O to ci chodzi?
Tak, i tak poklep, żeby do pęcherzyki powietrza, żeby wypchnąć tam. O, tak właśnie. Takim klep, klep, klep. I tam przy buzi, gdzie wlałaś, nie? Żeby to... Super.
Tu jakaś jest twardość wyczuwalna, wiesz?
Może być jakaś grudka. No i dolejemy jeszcze.
Trzeba będzie dolać.
Zrobimy jeszcze. I już to możesz zostawić.